Wyłącz ten telefon! Zajmujesz. Obydwie czym się zajmujecie?
O, ktoś napisał, masz 15 lat, nie pij tego.
Ja głównie YouTube'em i streamowaniem.
No, ja nie pij tego.
Ja nagrywam na TikToku i troszeczkę na YouTubie, ale to nie jest jakby taka moja najmocniejsza strona, bo dopiero zaczynam.
Na TikToku nagrywa.
Okej.
I jeszcze działam na Instagramie.
Czyli myślisz, że media społecznościowe to jest przyszłość?
Znaczy chciałabym, żeby to była przyszłość.
Wiem, a wyobraź sobie, że 15 lat temu ludzie na przykład wychodzili na pole i dyskutowali. Ja wiem, że to jest tekst typu o kiedyś, wiem, kiedyś to było, kiedyś to.
Na czepach, tak.
Nie, nie o to mi chodzi, nie jest puentą tego, ten wypowiedź nie jest tego puentą, ale wyobraź sobie, żeby zaskoczyć tak ludzi, by zaserwować internautom, taka młoda osoba jak ty, to co właśnie było ważne 15-18 lat temu. Na nowo wprowadzić modę, kurwa, dawaj idziemy pod czepaki. Tam nagrywamy Instastory, nie w domach. Nie jest stream z piaskownicy, kurwa. Pomyśl na to, bo ci może biznes daje pod głowę.
A ile ty masz lat, Klaudia?
Wyłącz ten telefon! Dziękuję. Słuchaj, kochana, pomyśl sobie na przykład, żeby na nowo zarazić dzieciaki takim młodzieńczym.